Może powinna być ugotowana, no ale.
<laughs> Spoko. Nie, właśnie taka jest twardsza, będzie lepsza do ciamkania.
Już mniej straszna chyba.
Chodź tu, bo tu z tą marchewką to jest przygoda, to powinnaś to oglądać.
Co?
Mówię, że z tą marchewką to jest przygoda życia, więc chyba powinnaś to jednak oglądać.
Co, pies? Bawisz się?
I odjeżdża ta marchewka i trzeba ją gonić.